No dobra. Dalej wygrzebujemy kwiatuszka. Ech, ech, ech. Żartujesz sobie? Hmm. Wygrzebię cię.
Sammy, ostrożnie! Robisz mi tu bałagan.
Niech mnie cheddar, nie poddam się tak łatwo.
Sam! Och, przestań! Moja ulubiona koszulka.
Sue, ale muszę go szybko przesadzić.
Akurat chochla ci do tego niepotrzebna. Mam lepszy pomysł. Jesteś ciekawy?
Zamieniam się w słuch.
Hej kochani, dzisiaj zrobimy koparkę. To już nam nie będzie potrzebne do przesadzania roślin.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Spokojnie, Sammy. Niedługo twoja roślina będzie miała nowe lokum.
Słyszałeś, kwiatuszku? Cierpliwości.
I gotowe! Zobacz, jak wyszło. Co o tym sądzisz, Sammy? Poproszę o opinię eksperta.
Linie są proste, grubość odpowiednia, forma skalibrowana. Idealnie.
To idziemy dalej. Potrzebujemy trzech części, żeby zrobić kabinę.
Ilu? Trzech? Za dużo! Potrzebuję czegoś, czegoś... O, co się dzieje? A, Sue, co się stało?
Wydaje mi się, że zemdlałeś z przepracowania. Tak się zmartwiłeś, że samo ci wyszło.
Ojejku, może to moja supermoc? <laughs> Znalazłem coś. Do czego to?
Hmm, chyba znam odpowiedź. Spójrz tylko.
Ej, też chcę trochę. Tylko jedna puszka.
Podzielę się z tobą, a puszka będzie nam potrzebna. No to za projekt.
Zdrówka. Hmm. Ech, ale to jest ciężkie.
La, la, la.
Jeszcze trochę.
Co robisz?
E, myślałem, że już skończyliśmy.
Eee,
Mamy tu niezłą łyżkę. Nada się.
przede wszystkim, Sammy, to nie łyżka, tylko kabina. A po drugie, robimy koparkę operowaną zdalnie.
Zdalnie? Naprawdę?
Oczywiście, możesz dać mi skończyć ten projekt?
Okej, przekonałaś mnie. A kiedy zrobimy łyżkę koparki?
Teraz! Najpierw przymocujemy ramiona. Musicie być ostrożni, pracując z gorącym klejem.
Albo poproście kogoś dorosłego o pomoc.
Gotowe! Świetnie!
Patrz, potrafię utrzymać to na głowie.
Ekstra! Łapkę w górę, kochani, dla Sama za ten popisowy wyczyn. A wiecie, dlaczego nasza koparka będzie hydrauliczna?
Ja wiem, już robiliśmy coś podobnego.
Zgadza się, Sammy. W opisie znajduje się link do tego filmiku.
Łyżka jest napędzana ciśnieniem wody, dlatego mówimy o niej hydrauliczna.
Tak! Hydros oznacza wodę po grecku. Sam dobrze się przygotował. Hop! Niedługo zobaczycie, jak to będzie wyglądać.
Ale długie ramiona! <laughs> Jak bumerangi.
<laughs> Faktycznie!
O-o, teraz wyglądają jak macki.
Sammy i ta jego wyobraźnia. Skupmy się jednak na konstrukcji.
Rety kotlety, Susan, pomocy!
Sammy! Z twojej wyobraźni mógłby skorzystać nie jeden reżyser horrorów.
Och, przewidziało mi się, coś mnie wzrok myli.
Pompy wody są już na swoim miejscu, ale jeszcze nie działają.
Wow, prędkość! O, na milion makaroników.
Sammy, wszystko w porządku? Jesteś ranny?
Wszystko okej, czego się nie robi dla lajków.
Pamiętaj o swoim bezpieczeństwie, dobrze?
Dobrze, Susan, użyj magii.
Robi się. Gotów? Czary mary, hokus pokus, abracadabra.
O wiele lepiej. I przybyło nam nawet subskrybentów. Wygląda nieźle. Ale nic jeszcze nie działa. Trzeba to naprawić. Ha!
Cierpliwości! Zabarwimy wodę do naszych pomp.
W końcu! Żądam, żeby była żółta.
To może kompromis? Oba kolory?
Zgoda na trzy. Raz, dwa, trzy. Wow, wow, ale ekstra. Co teraz?
Teraz pokażemy, jak nasz mechanizm będzie działał. Jedną strzykawkę wypełniamy wodą. Chlup, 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 chlup.
Tylko nie rozlej. Och, nie patrzę.
O nic się nie martw. Wszystko jest pod kontrolą. A teraz uwaga! Woda przemieszcza się z jednej strzykawki do drugiej pod ciśnieniem. Właśnie tak.
Cuda ze świata nauki. Pokaż, jak działa w praktyce.
Chcecie zobaczyć więcej eksperymentów na naszym kanale? To łapka w górę, postaramy się.
Uff, gotowe. Przetestujmy to.
Najpierw to...
Działa! I jeszcze tu. W górę i w dół. Ekstra!
Dobra, to teraz kopmy. Ech, nie chcę się ruszyć. Wow!
Chyba w tym zamieszaniu zapomniałeś o kołach. Ostrożnie z ostrymi narzędziami.
Chcesz koła? Luzik. Filunia. Trzymaj!
Każde koło składa się z pięciu części. Nakładamy trochę kleju i przyklejamy jedno koło do drugiego. O tak.
Ostrożnie z gorącym klejem, bo będą kłopoty. Eee. No dalej, złaź! Uch, czekajcie.
I ostatnie. Gotowe. Teraz potrzebna nam jakaś opona. Na przykład z taśmy klejącej. Róbcie to, co ja. Obracamy. Super! Pokryjmy je w całości. Sam przynieś nożyczki.
Masz, chyba zrobiłem sobie permanentny kapelusz. <laughs>
O nie, zaraz ci pomogę, Sammy. A wy zróbcie za ten czas jeszcze trzy koła.
Siup! Gotowe! Udało wam się?
Super! Musimy teraz zrobić w środku otwór za pomocą wiertarki.
Nie róbcie tego sami! Poproście o pomoc! Mam was na oku!
Co my tu mamy? Są idealne! Pora na oś. O tak. Ostrożnie. I jeszcze jedna. Hop! Łatwizna. Koła nie będą się kręcić bez silniczka. Sammy skończyłeś już?
Am, niam, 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 niam. Idę! Pycha! Uwielbiam projekty, w których używamy lodów.
Bo jesteś największym łakomczuchem na świecie.
Ale pomagam jak nikt inny, co?
O tak, przymocujmy je. Ostrożnie, oby się nie złamały. Uf, udało się. Teraz druga strona.
No dobra, patrzcie na to! Fajne, co? Ale musimy najpierw przymocować kabelki. Sue, pomóż!
Poproście kogoś dorosłego o pomoc, kochani.
Okej, można teraz przykryć to pudło z mechanizmem.
Pora na test. Sammy odpalaj!
Jedziemy do przodu! I do tyłu. To działa! Woohoo!
Musimy złożyć teraz wszystkie części i koparka gotowa. Co ona taka ciężka? A, wykopaliśmy sama.
Ja tu tylko sprzątam. <laughs> Jak mogę pomóc?
Załóż gąsienicę. Dasz radę?
Oczywiście. Daj mi tylko chwilkę.
To jak? Gotowi? Tadam!
Wszystko gotowe? Operacja przesadzanie rozpoczęta!
To będzie wielki sukces. Trzeba się tylko trochę bardziej skupić. Jedziemy. Uhu. Ups. Nie. A tego nie było w scenariuszu. Okej, dobrze, jeszcze raz. No dalej! Kurczę, znów porażka. Nic nie widzieliście. Teraz na pewno. Lipa. Niech to. Ech, to co? Ostatnia próba? Tak! Mamy to! A ziemia idzie prosto do doniczki. <laughs> Hmm, chyba się nauczyłam. Już nie będzie wpadek. Nabierzmy trochę ziemi. I... Hop! Idealnie! <laughs> Ale zabawa! Sammy, chodź zobacz!
Sue, ekstra ta koparka! Moja roślinka będzie miała nowy dom! Wystarczy! Operacja przesadzanie zakończona! Podobał wam się filmik? To łapka w górę, podzielcie się nim ze znajomymi i subskrybujcie kanał!
Operacja sprzątanie rozpoczęta.
O-o!